Luz de Maria de Bonilla, Argentyna. Orędzie Maryi na czasy ostateczne. Wraz z komentarzem los de Maryi po orędziu 14 luty 2023 rok. Umiłowane dzieci mego serca: Błogosławię Was, ochraniam i wspomagam. Dzieci cztery narożniki w dosłownym tłumaczeniu punkty kardynalne apokalipsa 7 1 są ochraniane przez świętego Michała i jego legiony wojska niebieskie czuwają nad całą ludzkością w oczekiwaniu na wezwanie ze strony któregoś człowieka by pospieszyć Mu z pomocą, strzec Go i oddalić Go od demona. Pokusa jest żywa pośrodku ludzkości. Więcej jest tych, którzy ulegają pokusie, niż tych, którzy stawiają jej opór z miłości do Mego Boskiego Syna i dla osobistego duchowego wzrostu. Jest śmiertelnie poważne to, jak człowiek, który nie jest kuszony, sam szuka grzechu. Śmiertelnie poważny jest stan dusz w tym tak poważnym momencie, jaki przeżywacie. Śmiertelnie poważny jest brak szacunku mężczyzny wobec kobiety i kobiety wobec mężczyzny. Które doszedł do swojego maksymalnego wyrazu. Nieliczni są wierni memu boskiemu synowi, którzy uciekają od pokusy, by nie paść łupem grzechu. Umiłowane dzieci, znajdujecie się dokładnie w tym momencie, wewnątrz tego, co wam objawiłam i co jeszcze się nie wypełniło w tym pokoleniu. Przenajświętsza Trójca działa ze swoim miłosierdziem wobec ludzkości, dając jej zadanie modlenia się i postępowania w sposób prawy, aby zmniejszyła się intensywność wypełniania się objawień. Dziękujcie, dzieci, módlcie się, wynagradzajcie. I towarzyście memu boskiemu Synowi obecnemu w najświętszym sakramencie ołtarza. Dobrze wiecie, że niektóre proroctwa nie podlegają, to znaczy nie są zależne od odpowiedzi ludzkości, ale muszą się spełnić, żeby jak największa liczba dusz się zbawiła. Dzieci umiłowane, to godzina półcienia, jakby zaćmienia częściowego, w której potęga niektórych narodów daje się odczuć całej ludzkości. Ucisk zbrojeniowy narasta i moje dzieci cierpią. Och, czasie lamentu. Och, czasie boleści, och, czasie nieprawości. Dzieci, módlcie się. Wołam do Was, nie do innych. Nie wołam do umarłych, którzy nie mogą słuchać. To Was wzywam do modlenia się w ten sposób, święty, święty. Święty Pan, Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia, chwały Twojej, chwała Ojcu, chwała Synowi, chwała Duchowi Świętemu. Utrzymujcie wewnętrzny pokój. Jesteście dziećmi Bożymi, nic nie zdoła Was zaniepokoić, tylko jeśli na to pozwolicie. Bądźcie mocni w wierze, bądźcie ludźmi pokornymi, pełnymi pokoju i miłości braterskiej. Dzieci, mocarstwa, które wydają się bardzo odległe, będą bardzo blisko, między kontynentami. Są to chwile bólu i lęku, ale dziecko mego boskiego Syna. Nie będzie się lękać, ponieważ święty Michał Archanioł, święty Gabriel Archanioł i święty Rafał Archanioł są przy was, by was wspomagać w każdej chwili. Błogosławieństwa rozlewają się na dzieci mego boskiego Syna, ażeby lęk was nie opanował. Was ani waszego umysłu. Modlenie się sercem i uczestniczenie w celebracji eucharystycznej dają wielką korzyść duchową. Módlcie się, dzieci, módlcie się za Stany Zjednoczone, są zagrożone. Módlcie się, dzieci. Dzieci moje, módlcie się za Peru. Cierpi z powodu trzęsień ziemi. Módlcie się, dzieci moje, módlcie się o nawrócenie jak największej liczby ludzi. W ten sposób znajdą one swe schronienie w Bogu. Módlcie się, dzieci, módlcie się. Przyjmijcie me matczyne błogosławieństwo. Kocham Was. Dzieci mego serca, kocham was, mama Maryja. Witaj najczystsza Maryjo bez grzechu poczęta. Witaj najczystsza Maryjo bez grzechu poczęta. Witaj najczystsza Maryjo bez grzechu poczęta. Komentarz Luz de Maryi. Bracia, wszystko jest napisane w Piśmie Świętym i w tych czasach. Bóg wciąż mówi do swych dzieci: W owych czasach wystąpił Michał, wielki książę, który jest opiekunem dzieci Twojego narodu. Wtedy nastąpi okres ucisku, jakiego nie było, odkąd narody powstały, aż do chwili obecnej. W tym czasie naród Twój dostąpi zbawienia. Ci wszyscy, którzy zapisani są w Księdze, Księga Daniela 12:1. Będziecie słyszeć o wojnach i o pogłoskach wojennych. Uważajcie, nie trwóżcie się tym. To musi się stać, ale to jeszcze nie koniec. Powstanie bowiem naród przeciwko narodowi i królestwo przeciw królestwu. Będzie głód i zaraza a miejscami trzęsienia ziemi. Ewangelia według świętego Mateusza 24, 6-7 Złe decyzje rządów świata, intencje wojenne, zabójstwa, zatwierdzanie praw przeciwko życiu i zaakceptowanie tego, co jest nie do zaakceptowania wewnątrz kościoła mego syna, przyspieszy wskazówki zegara. Najświętsza Maria Panna, 16 maja 2018 rok. Amen.